Witam, witam, z tej strony Farmer F S oraz inne. W dzisiejszym odcinku robimy, kontynuujemy żniwa pszenicy. Jak widzicie, to, to, trochę porobiłem już. dwudziestkę szóstkę zakończyłem. Tam Deutscher stoi z zgrabiarką, akurat nie mogę niestety zgrabiać, nie można pracownika włączyć na zgrabianie. Więc ja więc postanowiłem, że ja tymczasem... Weź, nie rób sobie jaj, człowieku. Dobra, więc ja postanowiłem, że ja będę zgrabiał, a pracownik robi po prostu. Tak, żeby trochę szybciej było. Niestety będzie problem, ponieważ ta zgrabiarka ledwo co się kurde mieści. Ledwo co daje kurde rady to zgrabić wszystko. Więc to jest niestety ogromny minus. I nie zawsze zgrabi wszystko. Pyk. Dobra. Niestety się nie udało, ale wystarczy, że tylko tak zrobię. I tak będę zgrabiał na razie. Tak zgrabiam? Kurde. No dobra, wpij. Oj, oj, chmury nadciągają. Ale tak będę coraz przybliżał. Kurde, się podniosłeś. Ty jedyny. No i tak to będzie coraz bliżej i tak nie będzie mniej problemu z zgrabianiem. Cyk. Trochę to będzie długie zgrabianie. Ale niestety się jakoś przeżyje. Jedno z najdłuższych zgrabiań. Ale to nie będzie aż tak przesadnie długie. Nie patrzę coraz bliżej. A zaraz będzie haczyło te elementy. Ale nie wszystko, ale będzie zgrabiało jakoś mniej więcej. No a to wszystko tutaj zrobi. Tu mamy akurat tak fajnie, bo mniej, bardziej od siebie są przybliżone do siebie, więc jest lepiej. Nie będzie aż takiego długiego <laughs> zgrabiania, ja pierdolę. Dobra, nieważne.
Nie będzie aż długie zgrabianie, choć trochę potrwa. Cyk. Będzie to chyba wyjątkowo, wyjątkowo długi odcinek. Mam nadzieję, że będzie. Nie będzie taki krótki, chyba, myślę, mam nadzieję, że będzie trzydziestominutowy mniej więcej. I co sądzicie o tym poradniku oczywiście? Poradniku z... O, z tymi butelkami. Chcecie z trzynastki poradnik? Jak odblokować wszystkie podkowy nie zbierając ich? Chcecie tak? Dla mnie nie ma problemu. Mogę pogrzebać sobie. Jak się skasuje, to się odinstaluje i zainstaluje farminga. Najpewniej. No, szybko się da pewnie, ale to pszenica to pszenica, jakoś kurde szybko rośnie. Szkoda, że kurde. Naprawdę szkoda, że nie można tutaj puszczać pracownika na zgrabianie. W siedemnastce da się. Czy od piętnastki się da chyba. Nie, od siedem... Ja od piętnastki siedemnaście gdzieś myślę. Się da. Jeśli nie będą wysyłały, wysyłani. Nie. Dobra. Tylko jest jeden problem. Kurde, będę musiał kupić chyba cztery traktory naraz, bo jak było wydajniej, to ja bym chciał, żeby kurde było kultywatorowanie jeszcze. Tak na maksymalnej wydajności po prostu. A siewy to tam hmm, wtedy kombajn skończy, to wtedy kombajn skończy pracę. Wtedy już przyczepowiec nie będzie taki aż potrzebny. Choć mogę ten. Jak zrobić, że ja zgrabiarkę będę odpinał i przypinam przyczepkę, kiedy on, wtedy kombajn będzie potrzebny. Dobra, mogę tak zrobić. To nie jest, to nie jest jakoś zbyt głupie. Ale jest wykonalne. Ej, bucher będzie. Co, co ja gadam, że bucher? Hurliman. Kurde. Bo na buchera mówię ten. No tak, to jest bucherem.
Dobra, podpinamy. By się przydało kupić? Hmm, by się przydało by się kupić większy kultywator. Czy tam broni, czy coś. Nie no, bo te... Coś, dla mnie te brony są takie trochę już małe. Gdyby by takie siewnik, to nawet było okej, ale... No coraz większe pola się robi, to trzeba coś zainwestować w końcu normalnego. Albo... A kurde, zapomniałem, że ja muszę jeszcze kurde pozbierać. Zapomniałem, kurde, że ja muszę najpierw pozbierać. Wtedy kultywatorować. A, szkoda, że do dziś nie wymyślili, kurde. Eee, Matkowa. Szkoda, że do dziś nie wymyślili, kurde, tego. Kurde, że pracownik może prasować. Zbierać słomy. C P. Tak, pomyliło mi się. Zapomniałem, kurde, że słomy robię. Choć to nie jest konieczne, ale lepiej zrobić słomę. Jest dobrze, jest dobrze, zgrabia. Ja zaraz chyba będę musiał się do kombajna albo prasować słomę. Zbierać słomę. Zbierać i prasować byłoby lepiej. Gdyby tak mogli pracownicy to zbierać słomę. I prasować. Nie no, myślę, że kupiłem albo trójkątną prasę, albo prostokątną, albo okrągłą. Bym wtedy musiałbym... Nie, nie bym nie musiał. Wystarczyłaby ta wózek. Wózek by wystarczył. Dobra, cyk. No to stream będzie. Dobra, sypię, sypię.
O, ten jest fajny. Fajnie takie screen będzie. No czemu kombajn zawsze się tak musi ustawiać? Kiedy, czemu zawsze kombajn musi być pełny, kiedy tutaj jest? Przeklęte miejsce, będę na to mówił. No i pełny. Na przyczepę. I kurde, będzie sprzeda. Będzie co sprzedawać. Właśnie mi o to chodziło. Ja będę miał co sprzedać. No, ktoś tutaj chwyta albo stawał na to. Tak nogę nadepnął, nadepnął i to się otwierało. I to musiał widać, że no stop tak stać. Bo widać, że to by spadłoby się od razu. A teraz tak to mają kurde blokadę, żeby to, żeby ta osłona nie spadała. Czy jak ktoś tam, jak się tam nazywa. O, sypie, sypie. Sypie, a sypie kurde pszenicą. No coś w silosach. No pięćdziesiąt tysięcy litrów pszenicy. Zero rzepaku. Bynajmniej macie plus, że teraz kurde nie ma żniw rzepaku, tylko pszenica teraz jest. Pierwszy, najzwyklejszy produkt w farmingu. Pierwszy tutorial jaki mieliśmy. Szczególnie u tych starszych. A pszenicę zbierz. No w sumie w L S siedemnaście to był, był jęczmień, ale można było przecież sobie tam wybrać. Czy chciałeś kurde jęczmień, pszenicę tam zbierać. No wtedy nie było tam problemów. Dobra. Coś jest w promocji? Nie ma. No dobra, kupujemy, kupujemy jedenaście takich łysek. Kasa mi niepotrzebna. A co jest tutaj nie tańszego z traktorów takich pierdutek? Najtańszy to jest ten. Nie no, najtańszy to jest, kurde, klamry myślałem. No najtańszy to jest ten. A naj... Nie no, kiedyś się zrobi sobie taką polską biedę z takich rzeczy. No, polska bieda nie, po prostu to będzie polska wieś i tyle. Stara polska wieś. Pasja.
Będzie spoko. Będzie fajnie. Będzie fajnie, zobaczycie. Tylko najpierw muszę zakończyć sobie powrót do L S trzynaście. Tak, teraz będę trzymał zasad. A teraz placki robi. Lepiej niż K T. Nie no, jedenaście... jedenaście nie było takich placków, bardziej te placki były z trawy. A to teraz jest kurde normalnie. Dobra, cyk, gotowe. To teraz czas na największym żniwa na największym polu. Trochę pewnie potrwa, ale myślę, że Deutz-Fahr, bo pewnie Farhary to by potrwało z wieki. Ale Deutz-Fahr da radę sobie świetnie. Deutz-Fahr akurat ten ma naprawdę szeroki header, to, to na pewno musi. Będzie, <clears throat> będzie dobrze. Po prostu. Nie będzie katastrofy, będzie dobrze, będzie świetnie. Chyba nazwa odcinka to będzie dużo roboty przy żniwach. Dużo roboty przy żniwach pszenicy. O, tak będzie to się nazywało. Dobra nazwa sobie wymyśliłem. O kurde. Słoma oczywiście pójdzie zgodnie z moimi planami na sprzedaż i część pójdzie na krowy. Oczywiście, że po prostu zapełnię tego tą przy, przyczepę samozbierającą, po prostu zapełnię. Jeżdżąca przyczepa samozbierająca, po prostu ją napełnię i wtedy pojadę. A tą resztkę słomy to sobie niech skultywuję albo zaora. W ogóle mam pług. Tak szczerze mówiąc, sprzedam ten pług, bo mi nie jest potrzebny za bardzo. Może się kupi większy. No nie wiem do końca co robi ten pług. Pług krwi. Na bardzo to ja nie wiem co robi pług krwi. trzynaste może się później napiszę w Google co robi w ogóle, bo ja zapomniałem co robi. Bo na pewno rzeźnia gleba, ale nie wiem jaki stopniu. To jest opłacalne czy nie. Czy w jedenaście jest tak bezsensownie, bo trzynaście to ta orka tak fajnie się robiła, bo ładną miała teksturę.
W L S jedenaście nie robiło się wcale, bo to była najbardziej bezużyteczna rzecz. I do tego była brzydka. Ten beton, kurde, normalnie nie wyglądała po tym. Już lepiej wyglądało po kultywatorowaniu. Taka no ziemia. Taka ziemia żwirowata, a najładniej to chyba była na kiedy zasiałeś, taka żółta ziemia jak do D L C. Taka, no można by powiedzieć, że taka typowa do D L C Platinum do siedemnastki. Bo tam też jest pomarańczowa ziemia. Tylko widać, że to jest pomarańczowa ziemia, a nie kurde, że, że po prostu brązowa ziemia zmieszana z żółtą. Gołym okiem było widać. Dobra, czas na zbieranie słomy. Sam, na maksa. To akurat fajnie jest z tym, że można jechać na maksa. Jeż-, samo jeżdżącą, jeżdżącą przyczepę samozbierającą. Możesz cisnąć gaz do dechy, nie przejmować się. Jak kurde, na jakieś ograniczenie prędkości wyskoczy ci. Możesz jechać naprawdę szybko. Szybciutko, ale musisz się pogodzić z tym, że się szybko napełni. A dziesięć tysięcy to nie najgorzej. Dobra, jedziemy dalej. No i co, będzie chciała wysypać pewnie. A jakiś rurę wystawia, ta rura szybko się wystawiała. No trochę sypnie i w dupie. Dalej nie chcę sypać. Się oddala. No spoko środko wyglądał. No taki typowy, zwykły. No takie zwyk-, do zwykłego miał przeznaczenia po prostu. Że miał zbierać słomę, czy tam trawę i zbiera. Takie jego było przeznaczenie. Tak mogę wysypać? Dobra. Macie tą animację sypania słomy. Podobnie jak do pszenicy wygląda. Tylko widać, że ta słoma leci bardziej. Trochę sypnęło kasą. No ale troszeczkę. No trochę sypnęło kasą. Ale niech będzie tak.
Wszystko, całą stronę zbieraj. Nie, że tam jaki zostawiasz. Górę zostawię na koniec. Góra to będzie, górne pole to będzie dwadzieścia sześć, to będzie na krowy. Do ceny pojadę, żeby krowy mieli co jeść. Tam pojadę, zostawię. Tam trochę nadmiar sprzedam. Będzie git. Będzie dobrze. Już pełny nie. Dobra, ja myślałem, że już pełny są. No, szybko się otwiera. Trochę szybko się napełnia, ale niech będzie już. No tak. Bierze? Nie bierze. Ma tylko dwa wajchy. Coś to tam druga taka jest. Nie, to chyba nie była wajcha. Nie pamiętam, nie wiem. Po prostu co to tam może symbolizować ta wajcha. Może odpalenie tej tej zbieraj, zbierarki. A to pewnie opuszczanie zbieraj, zbieraczki. Czy coś w tym stylu. Szkoda. Jakie to ma szybę? Ty ma szybę. Myślałem, że to nie ma. Tylko tak słabo widoczna. O, widzicie? Widać tutaj, że nie ma szyby, a tu jest szyba. Tak słabo widoczna tu jest ta szyba. Dopiero teraz widzę, że ta szyba jest. Hmm, bynajmniej na mordę nie wiało i bynajmniej nie padało też na mordę. Bynajmniej... Choć z tyłu to tam mogło tam trochę popadać mi na plecy. No, mo można by tak było jeździć nawet. Tylko ta prędkość zapewne załamująca. Jeszcze słom, starą słomę z kurde jęczmienia. Pewnie stara, na swój stara pewnie. No nie, no się sprzeda też. Dobra, cyk, zawrotka. Opuszczamy. Jedziemy dalej. To takie placki trzeba zbierać. O. No. I co nagle pełno? O, pełny. Mm, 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 kurde, Dobra, jedź. Ciekawe, czy to ma napęd na przód, czy na tył. Myślę, że na, bardziej na przód, bo tam silnik tutaj się znajduje. A przód to ma lepszą przyczepność. A tył to tak średnio. Może chyba cztery na cztery. Choć nie widać wału, kurde. Więc napęd na przód pewnie. Już to pokazuje, że cztery na cztery. To driftuje. Ale nie, to pewnie napęd na przód. Tak myśląc. Mur, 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 mur. Dy, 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 dy. Lustereczko, co tam widać z tyłu? O nic, nic. Stare kurde zamazane pewnie. O, nie no, luksus tak miał. Na pewno to było drogie hydraulik kiedyś, diabli. A teraz to kurde, kiedyś to tam jeszcze było trochę mniej warte. A teraz pewnie, że na pewno jest też trochę warte dużo, ale nie, niektóre to mniej. No bo tutaj muszę z zgrabiarką. Dajmy są. Tak. Idziemy. Hmm. Hmm. Idę. Mam w dupie. Szczerze z tymi omijakami już. Tutaj akurat tym czas, tym, tym razem. Nie no, mi się podobało szczerze ta, ten kurz. Żniwa były, to widać, że się kurzyło, a nie, teraz słabo widać. Co prawda się nisko jej to że widać, jak header podbiera tę tą pszenicę czy zboże inne. To naprawdę jest fajne, ale kurzy się słabo. Co prawda powstał w, w F S dwadzieścia dwa taki mod, który można sobie regulować e, ten pracę, stan kurzu, czy ma być naprawdę potężny, czy taki mały.
Kultywatorowanie to zapewne średni, na młóceniu to duży, a na orce to najmniejszy. Worka w ogóle chyba nie kurzy. Trochę kurzy, ale nie za bardzo. Uje, uj, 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 uj. A w dupie. Uj. Dobra. A jak tam krowy trzymają się. Pokaż w ogóle ich stan. Koła, krowy, czterdzieści cztery procent produkcji, mleka dwadzieścia dwa procent. Trzeba będzie poprawić się. Dobra, to ja się z wami żegnam, był FARMER F S oraz inne. Do następnego odcinka, trzymajcie się, hej.